I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do niego wszystkich cierpiących, których nękały rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. I szły za nim liczne tłumy z Galilei i z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei oraz z Zajordania. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Zazwyczaj w liturgii i myślę w takiej naszej prywatnej lekturze Ewangelię 8 błogosławieństw czytamy jakby zupełnie taki osobny sposób. Tak zresztą mamy chociażby w uroczystości Wszystkich Świętych, kiedy mamy wówczas tę Ewangelię właśnie podaną jako Ewangelię z uroczystości. I dlatego tak myślałem, chciałem, żebyśmy przeczytali ją w trochę szerszym kontekście, właśnie z tym sumarium z końcówki czwartego rozdziału, z wierszy 23-25, bo zawsze warto zaczynać czytać Ewangelię troszkę inaczej, niż do tego jesteśmy przyzwyczajeni.
Tym bardziej, że końcówka tego czwartego rozdziału, ona jest tak naprawdę wprowadzeniem do rozdziału piątego i w ogóle do całego kazania na górze, no i siłą rzeczy do samych ośmiu błogosławieństw. <clears throat> Jakbyśmy popatrzyli mniej więcej, to mamy tak, że teraz Mateusz po tym wstępnym swoim tekście w tych rozdziałach 5-7 pokaże Pana Jezusa jako sługę Słowa, tak to można powiedzieć, właśnie jako sługę Słowa. Natomiast w rozdziałach 8-9 będzie pokazany jako cudotwórca. Czyli na początku jako ten, który naucza, a potem jako ten, który działa, który czyni, który postępuje. W jego osobie te dwa aspekty ludzkiego życia jakby harmonizują się w sposób całkowity. Tym bardziej zresztą jak widzimy, że jakby materiału o nauczaniu i materiału o cudach jest tyle samo. Nie? Jakby zostaje to w pełni zharmonizowane. Nie? Jakby ta jedność, piękno jego osoby w ten sposób jest pokazane nam przez ewangelistę. Popatrzmy zatem na początku na to sumarium i dowiadujemy się z niego, jak widzimy, że Pan Jezus uczył w synagogach Galilei. I teraz na przykład, gdybym wam zadał pytanie, co takiego robił, co takiego nauczał, co takiego mówił do tych ludzi, to byśmy nie byli w stanie odpowiedzieć. Ewangelista mówi bardzo ogólnie, głosił Ewangelię o Królestwie. Ale na czym to jego głoszenie polegało i co on takiego mówił? Ewangelista tego nam wcale nie zdradza, nie wiemy tego. Tak naprawdę z całego nauczania Pana Jezusowego do tej pory, takiego skierowanego do wszystkich ludzi, jakie żeśmy mieli, to mamy tylko jedno zdanie. Że czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To jest całe nauczanie, całe streszczenie, które mamy. Za chwilę będzie kazanie na górze i to nauczanie będzie pokazane w całości, ale różnica właśnie jest taka, że jak obchodzi tą Galileę i uczy w synagogach, to nie wiemy, co mówi. Ale kiedy wychodzi na górę i przystępują do niego jego uczniowie, czyli kiedy uczy na wolnym powietrzu, <laughs> jakby, no, byśmy dzisiaj po krakowsku powiedzieli na polu, no to wtedy jakby mamy całe kazanie na górze. A z tych kazań synagogalnych mamy jedno zdanie. Więc taki bardzo ciekawy paradoks, że ewangeliści nie czuli się w obowiązku, żeby streszczać także to na jego nauczanie synagogalne.
Gdybyśmy chcieli popatrzeć na to od takiej historycznej strony, to na pewno mamy też, zresztą w Ewangelii mamy taki opis <clears throat> i to pewnie wyglądało analogicznie, to jego nauczanie w synagogach Galilei. Nie? Jak mamy na przykład, kiedy on przychodzi do Nazaretu, podają mu zwój proroka Izajasza i on czyta urywek i potem dokonuje komentarza. Czyli po prostu tak, jak wtedy Żydzi się modlili w synagogach. Tak jak potem mamy na przykład opisane w Dziejach Apostolskich, kiedy święty Paweł razem z Barnabą przychodzą do, już nie pamiętam do którego miasta, wchodzą do synagogi i wtedy przełożony synagogi widzi nowych uczestników, którzy przyszli na liturgię i mówi, no to powiedzcie, skomentujcie pismo. Nie? Aby to należało do takiego dobrego tonu, że Żyd, który przychodzi, ma być poproszony o komentowanie pisma. Zresztą jak wiemy, kiedy jest ten piękny obrzęd wprowadzenia młodego Żyda jako dorosłego mężczyzny do społeczności Izraela, czyli bar micwa, to między innymi ten element rytu polega na tym, że trzynastolatek, bo wtedy już jest dorosłym mężczyzną, trzynastolatek wygłasza publicznie po raz pierwszy komentarz do fragmentu Tory. Więc tyle możemy jakby domyślić się jakby z analogii, z kontekstu, że Pan Jezus, kiedy chodził, komentował Pismo Święte. Potem jak będziemy czytać kazanie na górze, zobaczymy, że to Pismo Święte również w tym kazaniu na górze się pojawia w różnym kontekście, ale bardzo rzadko jako cytat bezpośredni. To jest jego nauczanie oryginalne. Nie jest to nauczanie, które jakby ma miejsce w synagodze. Więc to jest jak gdyby pierwsza uwaga. Druga uwaga jest taka, mianowicie już to mówiłem w jakimś komentarzu, to pisałem w Benediktusie, już nie pamiętam w którym kontekście, więc tylko przypomnę, tajemnicę Królestwa Bożego. Wiadomo, że mamy tu dwa wyrażenia. Część ewangelistów, znaczy Marek i Łukasz mówią o Królestwie Bożym. Mateusz, ponieważ jest Żydem i pisze dla Żydów, więc jakby używa tutaj takiej przenośni, jakby takiej peryfrazy, czy takiego zamiennika i mówi właśnie, że nie Królestwo Boże, tylko niebieskie, żeby nie wymieniać słowa Bóg, ze względu na szacunek dla Boga, nie ze względu na drugie przykazanie dekalogu. <clears throat> Więc jakby już ojcowie Kościoła się zastanawiali nad tym, co to jest to Królestwo Boże. No i Orygenes ukuł w ogóle po grecku, tego słowa wcześniej nie było, on to słowo wymyślił, po grecku autobasileia dosłownie, tak to u niego funkcjonuje ten rzeczownik, co można przetłumaczyć, że tym królestwem, które Jezus zwiastuje, jest On sam.
I tu kiedyś na jakichś rekolekcjach to już mówiłem, to jeszcze raz to sprzedam, bo wydaje mi się, że to zawsze jest fajne ćwiczenie, które można sobie zrobić. Weźcie sobie na przykład przypowieści Jezusa albo nauki Jezusa, gdzie pada Królestwo Niebieskie czy Królestwo Boże i zamiast słowa Królestwo Boże podstawcie sobie Jezus Chrystus. Jezus Chrystus podobny jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Jezus Chrystus podobny jest do kupca poszukującego pięknych pereł. Jezus Chrystus podobny jest do sieci zarzuconej w morze, zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Nie? I wtedy te Ewangelie odczytywane w ten sposób, że Jezus mówi sam o sobie, tylko niejako w tajemnicy, w ukryciu, nie? Zwiastuje tajemnicę swojej osoby, no to wówczas jakby to zupełnie inaczej to będzie nam wyglądało. Więc być może ewangelista dlatego nie <clears throat> podaje nam tego nauczania, w sensie tego nauczania synagogalnego, żeby skoncentrować naszą uwagę na osobie Jezusa. On jest najważniejszy. On głosił Ewangelię o Królestwie, czyli o sobie. Mówił o sobie. To skoro mówił o sobie, to skupmy się na nim. I dlatego jest to sumarium właśnie takie, żeby się skupić na tej tajemnicy Jego osoby. Być może właśnie o to chodzi. Jak popatrzymy jeszcze na to sumarium wcześniej, to zobaczymy, że jest tak, że w samym jakby centrum znajduje się to, że obchodził całą Galileę, nauczał w tamtejszych synagogach i głosił Ewangelię i leczył choroby. Czyli jest obchodził, leczył, a w środku najważniejsze głosił Ewangelię o Królestwie. To znajduje się jakby w centrum przekazu ewangelicznego. To jest najważniejsze. Właściwie to głoszenie, przepowiadanie słowa. To jest też ciekawe i mi się wydaje, że to warto zapamiętać, jakby w tradycji Kościoła, jakby to nauczanie słowne, czyli to kaznodziejstwo, czy to jak nas rodzice uczą wiary, czy jak uczyli, czy jak my uczymy naszych podopiecznych, czy jak mówi się kazania, czy głosi się katechezę, jakby wszystko jest zawieszone na tym charyzmacie słowa. Nie? Jakby to w naszej chrześcijańskiej wierze jest niezwykle ważne. To przekazywanie Pana Jezusa, który sam jest Słowem, przekazywanie Go poprzez pośrednictwo ludzkich słów. Jakiś taki Boży upór w dalszym ciągu do tego, żeby to trwało. Czytamy o nim, że on obchodził i tę Galileę i nauczał ludzi i leczył wszelkie choroby i wszelkie słabości. Bardzo ważne jest to podkreślenie. Wszelkie choroby, wszelkie słabości. Czyli to oznacza, że dla niego nie ma tabu.
Nie ma takiej rzeczy, z którą nie można do Boga przyjść. Cokolwiek człowieka dotyka z jego biedy, jakikolwiek grzech, jakakolwiek słabość, że potrzebuje uleczenia, ze wszystkim może przyjść do Chrystusa. Nic nie jest zakazane. Tylko przychodzili wszyscy, znaczy ze wszystkim i potem jest wymieniony ten katalog krain, swoją drogą bardzo ciekawy. Pokazuje przychodzących Żydów różnego autoramentu, mniej lub bardziej pobożnych i pogan. I jak popatrzymy w tekst, to jest bardzo ciekawe, bo jest powiedziane w jakiej kolejności. Szły do niego liczne tłumy z Galilei, Dekapolu, Jerozolimy, Judei i Zajordania. Normalnie jakby Żyd to napisał, pobożny, to by zaczął od Jerozolimy, <laughs> potem byłaby Judea, potem byłaby Galilea i potem być może byłoby coś jeszcze innego według jakby hierarchii czystości. A on zaczyna od Galilei, a to już znamy, cośmy czytali wcześniej z 15 wiersza 4 rozdziału Mateusza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego na drodze ku morzu Zajordanie, Galilea pogan. Dekapol to jest w ogóle 10 greckich miast, które leżały, zresztą takie Dekapolis po grecku to jest 10 miast, są tak spolszczone na Dekapol, które mniej więcej sięgają według różnych katalogów, bo to tam w zależności od tego, jak ci autorzy starożytni to liczyli, ale aż pod Damaszek, czyli mniej więcej pogranicze dzisiejszej Syrii i Turcji, no może troszkę nie aż tak bardzo, ale jednak tam bardzo daleko, głęboko na północ. Nie? Zajordanie, czyli tam, gdzie mieszkają Moabici, Edomici, czyli ci, którzy są wrogami Izraela. I dopiero Jerozolima i Judea. Czyli przychodzą do niego wszyscy. Żydzi, poganie, Żydzi, którzy są wierzący, ale nie praktykujący, <laughs> którzy mają kontakt z poganami, czyli jakby w tym kontekście, jakby w tym myśleniu faryzejskim są nieczyści, są zbrukani. Wszyscy przychodzą do Niego i każdy przychodzi ze wszystkimi swoimi chorobami, słabościami i On wszystkich leczy, wszystkich uzdrawia i wszystkich naucza. Czyli popatrzmy, jest taki kilka wierszy, a jest pokazany Chrystus Pan o wymiarach kosmicznych. Potem jeszcze w 11 rozdziale Mateusza wróci to w tym pięknym takim adagium, które jest powtarzane nieskończoną ilość razy w świętej liturgii, kiedy Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Nie? Przyjdźcie do mnie wszyscy. U świętego Jana w 11 rozdziale będzie to powtórzone innymi słowy, ale w kontekście obietnicy krzyża. Jezus mówi: gdy zostanę wywyższony nad ziemię, wszystkich pociągnę ku sobie.
Jak gdyby rozważaliśmy dzisiaj tę tajemnicę wspólnoty, Jezus ma dużo wspólnego z nami wszystkimi. Nie? Może nie zawsze my mamy dużo wspólnego z Panem Jezusem, ale Chrystus Pan ma dużo wspólnego z nami wszystkimi, więc On z nami ma wspólnotę. I teraz oczekuję, że my zaczniemy też tę wspólnotę z Nim nawiązywać, żeby mieć dużo wspólnych interesów razem i w ten sposób wejdziemy w dialog z Nim. No, jakby w naszym całym życiu. I tak właśnie przygotowawszy czytelników, myślę też, że pobudziwszy naszą ciekawość, no bo jesteśmy ciekawi, cóż ten Jezus uczy, cóż takiego On mówi, że ci ludzie lecą do Niego z całej tej okolicy. Co On takiego ma do powiedzenia? I dopiero <laughs> wtedy Mateusz odpala swoje instrumentarium i przekazuje pierwszą wielką mowę Jezusa. Jedną z pięciu wielkich mów, które ma w Ewangelii Mateusza. Tak zwane właśnie kazanie na górze. Cały ten wstęp tutaj, który mamy, usiadł, otworzył usta, to podkreśla uroczysty charakter nauczania. W taki sposób zostaje to powiedziane. I rozpoczyna od błogosławieństw. Mamy głęboko wdrukowane w głowę, że błogosławieństw jest 8. Ewentualnie jeszcze myślimy o tych czterech Łukaszowych, które są w analogicznym fragmencie Łukasz, rozdział 6, wiersze 20-26. Ale zachęcam Was też jeszcze do innego ćwiczenia podczas Lectio Divina. Jak będziecie czytać Ewangelię, wynotowujcie sobie wszystkie fragmenty, w których Jezus mówi, że ktoś jest błogosławiony. To okazuje się, że tych błogosławieństw jest dużo więcej niż 8. Na przykład do Szymona Piotra powie pod Cezareą Filipową: błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony. Nie? Kobieta, która mówi do niego: błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. Jezus mówi: owszem. Czyli jakby powtarza to błogosławieństwo. Ale błogosławieni są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Czyli tych błogosławieństw w Ewangelii okazuje się być dużo więcej niż tylko 8. I warto je wytropić, spisać sobie, wracać do nich, żeby wniknąć też troszeczkę w tę tajemnicę serca Jezusa, bo tutaj to Jego serce szczególnie się objawia. Kiedy mówimy o błogosławieństwie w kontekście biblijnym teraz, musimy pamiętać o tym, że mamy z takim typowym żydowskim sposobem mówienia do czynienia tutaj.
W tym sensie, że na przykład jak sięgniemy po Stary Testament, błogosławieństwo to jest przekazywanie dziedzictwa. Prawda? Patriarcha umiera, czy jest o krok od śmierci, albo czuje, że już mu niewiele życia zostało, woła swojego syna i go błogosławi. I tu warto prześledzić wszystkie momenty z Księgi Rodzaju. Na przykład jak Jakub kradnie Ezawowi błogosławieństwo. Ale w jaki sposób Izaak błogosławi Jakuba? On mu przekazuje wonność pola, obfitość zboża, jakby mu przekazywał, aby to jest taki rodzaj testamentu. To, co mam od Boga, drogi synu, to teraz ja ci to przekazuję, teraz to jest twoje. Dzielę się tym, co mam, ja ci to daję, ty to masz. Czy potem błogosławieństwo może mieć charakter proroctwa? Niedługo zaczniemy Adwent, w drugiej jego części po 17 grudnia będziemy też czytać fragment Księgi Rodzaju, kiedy jest sam Jakub już jako stary człowiek, będzie błogosławił swoich 12 synów i będzie błogosławił Judę. I to jest odczytywane, to błogosławieństwo dla Judy, stan 49 rozdziału Księgi Rodzaju, jest odczytywane jako proroctwo o Mesjaszu. Czyli błogosławieństwo, które jest proroctwem, zapowiedzią Bożych darów, które zostaną udzielone. Błogosławieństwo bardzo często są jak modlitwa wstawiennicza. Czyli staję nad kimś, komu chcę udzielić błogosławieństwa i błagam Boga o dary specjalne dla tego człowieka. Mówię, proszę Boga, żeby go czymś obdarzył. Błogosławieństwo wreszcie może być jakąś wskazówką. Czyli jeśli będziesz postępował tak i tak, będziesz błogosławiony. Czyli szczególnie obdarzony przez Boga. Błogosławieństwo jest objawieniem jakiejś prawdy, która do tej pory była ukryta. Objawieniem jakiejś prawdy o Bogu bądź o człowieku, jakiejś prawdy dotyczącej życia. Jak zatem widzimy, błogosławieństwo ma taki charakter uroczysty i mówiąc tak troszkę podniosłym językiem, skoro mówimy o błogosławieństwie, pełni taki charakter troszeczkę łączący niebo z ziemią. Nie? Błogosławiący jest rodzajem drabiny, która łączy to, co ziemskie, z tym, co niebiańskie. I Jezus, który wypowiada tych 8 błogosławieństw, jest właśnie kimś takim, kto łączy niebo z ziemią.
I teraz, żeby też nie przedłużać niepotrzebnie, popatrzcie na te 8 błogosławieństw. I na przykład tu się znowu muszę wam przyznać do takiej mojej nieprawości. Jak jako dziecko czytałem tę księgę Ewangelii Mateusza i mój ojciec mi mówi, że teraz właśnie przeczytamy taki bardzo ważny fragment, to jest 8 błogosławieństw i to jest bardzo ważne i bardzo ważne i bardzo ważne. No i jako dzieciak myślałem, no Matko Święta, co to będzie za bomba atomowa za chwilę. No i przeczytał te 8 błogosławieństw, a moja pierwsza reakcja była taka, no już tu nie ma nic o Panu Bogu. Już nawet słowo Bóg nie pada. To co to za błogosławieństwo? Jak to nawet o Panu Bogu nie ma ani słowa. I co więcej, że ludzie, którzy są tutaj tak błogosławieni, to nawet nie widać, żeby byli specjalnie pobożni. Nie ma tutaj ani słowa powiedzenia go o tym, że błogosławieni są ci, co się dużo modlą, albo dużo poszczą, albo na przykład bardzo mocno wierzą, albo dziełają cuda. W ogóle ci ludzie jakoś są tacy mało religijni. Nie? Popatrzymy na przykład, to jest analogicznie dokładnie to samo, jakbyśmy wzięli 13 rozdział pierwszego listu do Koryntian i przeczytali sobie hymn o miłości, to się okaże, że ta miłość nawet nie jest miłosierna. Nie? Tylko właśnie taka bardzo praktyczna. I tych 8 błogosławieństw, które tutaj one są, one zostały w taki sposób napisane, że one dotykają, jakby to powiedzieć, rdzenia naszego człowieczeństwa. Myślę, że zrozumiecie dobrze to, co chcę powiedzieć, takiej nawet przedreligijnej wersji człowieczeństwa. Zanim zacznę wierzyć, zanim zacznę być chrześcijaninem, na samym początku muszę być człowiekiem. I tych 8 błogosławieństw mówi dokładnie o tym. To są takie podstawowe warunki, taki fundament, żeby można było zacząć w ogóle wierzyć. Nie? Myślimy o błogosławieństwach jako o szczycie, a błogosławieństwo to jest dopiero pierwszy krok. Dla tego, który błogosławieństwo przekazuje w Piśmie Świętym, to jest zazwyczaj końcówka. Jest to rodzaj testamentu też bardzo często, nie? Starzy patriarchowie, którzy błogosławią swoich synów, którzy idą w życie. Ale dla tego, który błogosławieństwo otrzymuje, to jest dopiero początek. To jest pierwszy krok. Od tego się dopiero wszystko zaczyna. I te błogosławieństwa, które tutaj mamy, to jest jakby, jakbyśmy sobie wyobrazili taką przestrzeń ośmiowymiarową, nie? 8 wymiarów życia człowieka, nie? Nie tylko 3 wymiary, nie tylko 4 wymiary, nie? Nie tylko czasoprzestrzeń, ale właśnie ośmiowymiarową i każdy z tych aspektów tutaj powiedzianych, każdy z tych błogosławieństw opisuje jeden z tych wymiarów.
Co musisz zrobić na każdej płaszczyźnie swego życia, żeby w ogóle móc zacząć żyć jak człowiek i potem jak chrześcijanin?